Cześć, witam. Dzisiaj jest dwudziesty siódmy listopad, już koniec miesiąca, coraz bliżej święta. I mam kolejny event. Event zrobiony, zrobiony, yy, organizowany u mnie w mieście, e, w Redbourn, czyli coś takiego jak e, Classic Motor Show w Redbourn był. Tym razem to jest e, świąteczny market. Tam to było klasyczne auta, to jest świąteczny market. E, tym razem jestem ulokowany na ulicy. Pokażę wam trochę później, najpierw muszę się ustawić, przygotować wszystko, żeby było gotowe do startu. Jeszcze nie wiem, jak będzie wyglądać sytuacja na zewnątrz, bo jest ciasno. Ja jestem po przeciwnej stronie niż e, e, te stragany. Także nie wiem, jak to jeszcze będzie, ale ja już się nie ruszam. To jest organizatora wymysł, niech sobie oni kombinują co i jak. Dobra. E, trochę roboty mam, <clears throat> aczkolwiek nie aż tak dużo, ale muszę powyciągać różne rzeczy typu banany, wszystko przygotować. No a event jako event jest taki z roku na rok coraz większy, że tak powiem, bo z roku na rok coraz e, większa część ulicy jest, e, jak to się mówi, e, zamykana, żeby po prostu było więcej e, wystawców. No i też również sami wystawcy tu się wciskają, żeby jak najwięcej, no, żeby było, chcieliby tu handlować ze względu na to, że jest ok, że są z tego widocznie pieniążki. No i, i dlatego też powiększają e, obszar. Również w, w ten obszar licza się park. To też powiedzieć wam co i jak. Także jest takie dość, dość ciekawe, naprawdę. Ach. Dobra, ja to będę tu rozkładał, bo przy rozkładaniu i rozmowie widzę, że chyta mnie zadyszka. Za mało pracy fizycznej, a za dużo psychicznej.
O. Jest podstawa. Śmietnik. Bez tego ani rusz. Proszę bardzo. Tada! A jak mam śmietnik, to już mogę śmiecić. Później tak śmieci muszę ze, ze sobą sobie zabrać. Nie mogę je zostawiać. A to różne eventy są. Jedne, na jednych można zostawić, na niektórych nie. Ja tam bez różnicy. Najważniejsze, byle klient miał gdzie wyrzucić swoje śmieci. Nie przychodził do mnie, bo wtedy to nie lubię tego. Dobra. Włączę timelapsa, sobie zobaczycie, jak tu się ogarniam. Kręcę w kółko Macieja. A hej, ja wyszedłem na kawę. Zaraz przejdę, pokażę wam, jak wygląda a, przygotowanie do Christmas Market. Jeszcze nie jest wszystko rozpoczęte, jeszcze jest trochę czasu, ale powoli zaczynamy chyba o jedenastej.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not
No hej, impreza się już skończyła. Znaczy już jak dobiega końca, ja już jestem spakowany, było bardzo dobrze. Byłem sam, więc nie miałem jak za bardzo dużo filmować, więc ile mogłem, tyle sfilmowałem. Resztę jak widzicie. No dobra, ja idę się teraz jeszcze przejść, muszę zapytać się, czy, a, czy mogę już wyjechać, bo nie wiem, czy jest puszczony już ruch uliczny, czy nie. Jeszcze ludzie się kręcą, więc jeszcze nie. Ale myślę, że w sumie za niedługo już będzie ok. Fajnie było. Także jeszcze pokażę wam, jak to wygląda, a ja jeszcze z wami żegnam. Na razie, hej.
Right in front of Was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
It's a good night.